Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj, jak już widzicie po tytule, zaprezentuję Wam moc z filmu Venom. A dokładniej będzie to sklep, w którym rozegrała się ostatnia scena tego oto filmu. Ale o tej scenie opowiem Wam już za chwilę. Zapraszam. Chodzi o to, że sklep, do którego często chodził nosiciel symbionta Venoma, został napadnięty przez bandytę. No i nasz tutaj nosiciel szybko zmienił się w Venoma i postanowił coś zadziałać, ale nie chcę Wam opowiadać, co się stało dalej, bo nie chcę Wam po prostu spoilerować filmu, a więc po prostu zajmijmy się makietą. Jeśli chodzi o przód sklepu, a także całe wnętrze, jest ono utrzymane w kolorach czerwieni i szarości. Po środku oczywiście znajduje się wejście, po jego obu stronach znajdują się wielkie witryny, a także nad wejściem jest podłużna witryna. Z jednej strony witryny widzimy manekina, a z drugiej automat z gumami. Jeśli chodzi o chodnik przed sklepem, to jest on strasznie zaniedbany. W niektórych miejscach wyrastają rośliny, ogólnie cegła jest pozdzierana, ale przestańmy gadać o tym, co znajduje się przed sklepem. Wejdźmy do sklepu, a w sklepie po kolei. Tutaj znajduje się wielka półka, na której mamy wszelkie artykuły spożywcze. Tutaj mamy jakieś pudełka z różnymi produktami. Niżej mamy jakieś okrągłe opakowania, a także kwadratowe podłużne. Z drugiej strony zaś obok kasy znajduje się lodówka z różnymi chłodzonymi napojami. Po środku sklepu znajduje się wyspa. Pozwólcie, że ja ją teraz wyjmę, żeby ją Wam bliżej pokazać. Na tej wyspie na górze znajduje się bombonierka w kształcie serca. No i wokół tej wyspy znajduje się dużo różnych artykułów. Cały sklep chciałem skonstruować tak, żeby między alejkami mogły się minąć dwie minifigurki i jak najbardziej mi się to udało. Na ladzie oczywiście znajduje się kilka napoi oraz oczywiście kasa elektroniczna. Jest tam także trochę miejsca do posadzenia ekspedientki.
Na suficie znalazłem jeszcze miejsce na lampy, ale dach już nie prezentuje się tak ładnie. Mamy tutaj fragmenty jakiejś instalacji. Tutaj jeszcze mamy wentylację. A na samej górze znajduje się figurka Skorpiona, co już jest tylko moim wymysłem. Nie było tego w filmie, ponieważ w filmie było tutaj jeszcze dobudowane kolejne piętro. Jeśli chodzi o figurki, które się na tym mocy znalazły, to jest to tak. Od tej strony mamy standardowego cywila, który nie odgrywa tutaj żadnej roli. Z tyłu widać jeszcze oczywiście wspomnianego wcześniej manekina. Mamy oczywiście ekspedientkę. Mamy nosiciela symbionta Venoma. Mamy bandytę i mamy samego Venoma. Z boku sklepu znajduje się chyba jakiś mroczny zakątek. Lepiej się tu nie zapuszczać. Oj, dobra, dobra, tylko żartuję. Venom jeszcze mnie nie pożarł. A jak na razie zobaczcie sobie sklep jeszcze raz. A więc to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, cześć!